312, zgłoś. Jedzie w kierunku szkoły, nie zatrzymał się na stopie.
Kierowco, nie zatrzymał się pan na stopie. Jeśli pan chce, mogę panu pokazać nagranie z drona.
Nie ma takiej potrzeby.
Wydział Ruchu Drogowego. Przyczyną kontroli jest zatrzymanie się na znaku stop.
Przyczyna kontroli korzystania z telefonu w trakcie jazdy. Jeżeli są wątpliwości, dysponuję nagraniem z drona.
Nie zatrzymał się pan na stop. Jeżeli pan chce zobaczyć nagranie, można zobaczyć na komendzie.
Czy jakiś patrol jest wolny? Volkswagen nie zatrzymał się na stopie.